Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, czwartym odcinku specjalnym z gry The Hunter Call of the Wild. Pewnie poznajecie ten krajobraz, jest to Vurhonga Savanna, tak dokładnie jesteśmy na sawannie i tu właśnie będę polował właśnie na co? Otóż przeczytałem wszystkie komentarze z odcinków specjalnych i okazuje się, że najwięcej głosów oddaliście na polowanie na lwy oraz na bawoły afrykańskie. No i w związku z tym postanowiłem, że w czwartym odcinku specjalnym właśnie wybierzemy się do Vurhonga Savanna, czyli do serca Afryki, do kolebki ludzkości. I tutaj spróbujemy zapolować na te piękne dzikie koty. A czy mi się to uda? No to mamy na to 20 minut, a może nawet ponad 20 minut. Zobaczymy, czy uda mi się wykonać to wyzwanie. Na pewno łatwo nie będzie, bo jak zapewne wiecie, będzie mi troszeczkę ciężko polować na lwy, ponieważ no w tym rezerwacie Vurhonga Savanna te zwierzaki zostały, no mało ich zaaplikowali twórcy, będzie ciężko mi je znaleźć. Nie wiem, czemu tak zrobili, może rzucali się ci od opieki nad zwierzętami, no ciężko mi na to pytanie odpowiedzieć i co kierowało twórcami. Ogólnie ten rezerwat jest taki jakoś, można powiedzieć, pozbawiony tych takich najważniejszych zwierząt, które występują w Afryce. A przecież wszyscy dokładnie wiemy, że Afryka to po prostu aż pęka od różnorakiej zwierzyny. No nie ma tutaj tygrysów, lampardów i gepardów. No niestety zostały nam zaaplikowane tylko lwy i kudu, tutaj jest i oryks, i guźc, ale niestety nie ma też słoni. No nie wiem, no trudno. No ten rezerwat jest taki, jaki jest i musimy się nim zadowolić. No i moi drodzy, ten czwarty odcinek będzie właśnie Vurhonga Savanna. A jakie tutaj mamy wyposażenie, które będzie mi towarzyszyć w polowaniu na te piękne, dzikie koty? No na pierwszym miejscu mam tutaj chudzik. Jest to mój ulubiony sztucer, który cechuje się dość dużym zasięgiem i sporą mocą obalającą. No ten sztucer mnie tutaj w tej grze jeszcze, w tej symulacji nigdy nie zawiódł. Ma jedną wadę, no przede wszystkim długo się przeładowywuje, ale jeżeli odblokujecie sobie w broni krótkiej szybkie przeładowywanie na 3, bo są tam 3 poziomy, no to rachciach i muszkiet jest gotowy. Na drugim miejscu mam Strecker, dość mocną strzelbę z nabojami kulowymi. Przyda się na bawoły, jeżeli tutaj je spotkamy. Na trzecim miejscu duża zmiana, nie mam łuku, nie mam kuszy, mam tutaj za to najmocniejszy pistolet w grze, broń krótka, czyli Rhino. Dobrze, moi drodzy, ja mam nadzieję, że ten odcinek będzie udany. Pierwsze dwa odcinki Ten będzie czwarty, były naprawdę udane i były polowanie...
You've got the hunter's sense.
Dziadek się odezwał znowu.
Follow those tracks.
Dobra, okej, dziadek się już zamknął, <laughs> krótko mówił. No i dobra, ja będę chciał tutaj znaleźć właśnie lwa. No będzie ciężko, może gdzieś się tutaj odezwie, może gdzieś znajdziemy tropy i spróbujemy go poszukać. Mi się wydawało, że lwy bardzo często tutaj znajdowały się w... Poczekajcie, ja sobie tutaj popatrzę. Chyba tutaj w tym gdzieś miejscu, w samym sercu tej sawanny, więc może zaznaczymy sobie tutaj punkcik i koło tego jeziorka, albo nie, najpierw pójdziemy tutaj poszukać i może koło tego małego oczka jakiś lew się odezwie, albo go po prostu wypatrzę z dużej odległości. Jestem tego bardzo ciekaw i bardzo was przepraszam, jak będę mówił, często się zacinam, bo naprawdę gardło mi po prostu odpada. Nie chce mi przejść ta grypa, raczej to przeziębienie, bo gorączki już nie mam, tylko gardło mnie bardzo boli. <clears throat> Więc spróbujemy tutaj poszukać jakiegoś dzikiego kota. No ale też będziemy strzelać do tego, co się nawinie. Nie będę tutaj wybrzydzał. Będzie kudu, to oczywiście będę strzelał do kudu. Malutkie zwierzątko, można powiedzieć, że bardzo podobne do... Znaczy wielkością przypomina piżmowca oraz sarenkę. Pewnie pomyślicie, LOFT, czemu nie wziąłeś Kinga? Czy to jest Afryka? No po prostu nie wziąłem Kinga, bo w poprzednim odcinku specjalnym polowałem właśnie na bizony. I chciałem troszeczkę urozmaicić kolejny odcinek specjalny, więc mam tutaj chudzika. Jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki z Afryki, no to wiecie, że bardzo często używałem chudzika i nawet jednego zwierzaka, jak pewnie zobaczycie sobie, to upolowałem, chyba czekajcie, to był oryx i upolowałem go z oceną diamentową. Też był fart i w dodatku ustrzeliłem go z ambony myśliwskiej. Ja tu będę musiał jakoś poszukać tych zwierzaków, no będzie ciężko, no bo tutaj też w Afryce, no to zwierzaki są bardzo czujne. <clears throat> Wystarczy nas lekko zobaczą i od razu spierdzielają. Oj, szakal się pojawił. Pręgowany. No i te też są te wkurzające zające. O, tu jest troszeczkę lepszy widok, więc może poszukamy tutaj zwierzaków za pomocą dalmierza. Tam jest ambona, widzicie? 260 metrów. Gorąco tu jak diabli. No tutaj koło tej oazy nie widzę żadnego zwierzaka. No ale podejdziemy bliżej. Może coś się wyłoni, może jakiś lwik. Tam coś się odezwało za mną. Guź zwyczajny, nie chcę polować na guźce. A, jeszcze zapomniałem wam opowiedzieć o wabikach. Poczekajcie, mam jakieś wabiki? Mam tutaj apteczkę.
To jest... co to jest? Aha, na guźca mam wabik. No i tu mam Axis coś tam. Ale echo. Poczekajcie, Axis Chital? Muszę sobie zobaczyć wabik. Wabik na Axisa Chitala. A dobra, niech będzie. Chyba są takie tutaj zwierzęta. No w sumie już nie pamiętam, zapomniałem. A cóż tam tak się tak drze? Cicho! Muszę iść, bo nie wytrzymam. Zaraz mi bębenki odpadną. Tak się drze. No i póki co, zaraz, zaraz. Żadnej grzywy nie widzę. Ale, o kurczę, tam coś spierdziela. Chyba kudu. Tak mi się wydaje. Koło wody tutaj gdzieś był. O. Oryx południowy zegodowy. On tutaj gdzieś jest w zaroślach. Chociaż wiecie, że ja mam polować na lwy. No ale póki co lwa nie widzę. No ale trzeba być cierpliwym i czekać. Kudu małe. Nie chcę do tego malca strzelać. No spróbujemy poszukać tego lwa. Zobaczymy, czy nam się uda ta sztuka. No więc ja się do was odzywam za chwilę. Słuchajcie, chyba usłyszałem lwa, naprawdę. Tylko gdzie to nie mam pojęcia. Lekko zamruczał tutaj. Chwileczkę. Tylko wierzcie mi, że nie wiem gdzie. Jego oddech czasem słychać właśnie z większej odległości. On tutaj gdzieś musi być. Ja pójdę bardzo ostrożnie i po cichu. Ja bym był zadowolony nawet z samicy. Bo przecież te odcinki specjalnie na tym polegają, żeby polować dla was. I chciałbym dla was też upolować, bo prosiliście mnie o takie polowanie. Więc LOFT dotrzymuje słowa. Nie jestem też w stanie wymienić, kto z was pisał o tym lwie, bo naprawdę dużo było tych komentarzy, a ja nie jestem w stanie wszystkich... Zaraz. Tam chyba coś widziałem. Tylko musimy podejść. Albo mi się zdawało, bo widzicie, jak tam załamuje się światło od słońca? Chyba tak, tam nic nie ma. Myślę, że lew. Ale poczekajcie, odezwę się do was za chwileczkę. No i zobaczcie, znalazłem tropy lwa. Zobaczmy, gdzie on tam... Tu jest kudu małe, ale mam gdzieś te kudu. Pobiegnijmy za tymi śladami.
Poczekajcie, tędy szedł, tylko on biegnie kłusem. Trochę niedobrze. Ucieka. A ja mogę go już tutaj stracić z oczu. No a też widzicie, że tutaj ta przezroczystość powietrza nie pozwala mi za bardzo tutaj dostrzec naszego kociaka. Wszystko się załamuje tutaj od tego gorąca pieprzonego. No ale dobra, poczekajcie chwileczkę. Idę tutaj cały czas na kucaka, on teraz zwolnił, nie biegnie kłusem. I próbuję go tutaj przywołać. Zaraz zobaczymy kolejną plamkę. Ale chyba to jest hubka, którą zrobił. Oczywiście będzie świeża. Albo status przed chwilą, tak? Świeże, okej. To on tutaj nie był tak dawno. Tylko te krzaki mogą troszkę zdradzić moją pozycję, bo będę szeleścił, ale pójdę pomalutku. Słuchajcie, zdaje się, że lew jest przede mną. Poczekajcie, spróbuję go tutaj wypatrzeć. Jest, widzicie, idzie grzywacz. Spróbuję tutaj oddać celny strzał, tylko to musi być naprawdę celny, bo jak spudłuję, to będzie porażka na całego. Tylko żeby on mi tutaj nie zniknął z widoku. Ja będę strzelał gdzie popadnie. Jest tutaj, zobaczcie. Jest. No i położył się. Jak ja mam teraz do niego strzelić? Kurde bele. Wiecie co? Jeszcze raz spróbuję przywołać. Nie chcę tutaj przedobrzyć. A może jakbym wstał i spróbował strzelić, co? Jest. Tutaj. O cholera. Co mi się stało? Widzieliście to? Co jest grane? O kurde. Ale mi machnął. No nie zdążyłem przełożyć na strzelbę. I mnie załatwił. Kurde. <laughs> Ja pierdolę. Zostałem z wiechy. Tak mnie machnął, że byłem zupełnie w dwóch miejscach. Dobra, lecimy, bo chyba go upolowałem. Padł. No tego jeszcze nie miałem. Tylko wiecie co, momencik. Przecież to jest koszmarnie daleko.
No nie wiem, gdzie ja to strzeliłem, powiedzcie mi. Tutaj? Gdzieś tutaj przecież to było, niedaleko. Bo ja byłem w sumie... Nie wiem, no idziemy poszukać. No idę w tamtym kierunku, co sobie zaznaczyłem. Dobra, moi kochani, udało mi się go znaleźć, już się naprawdę bardzo bałem. Wystarczyło tutaj troszeczkę popatrzeć na mapę i poszukać tropów. Ja też się bałem, że są te pozostałości po tym strzale ze wcześniejszych moich odcinków. No i mam tutaj dla was pierwszego lwa, którego mi się udało upolować. Oczywiście dedykuję go wam. Gdybym tylko, kurczę, zdążył szybciej przerzucić na strzelbę, to pewnie by mi się udało go ubić w biegu, ale też cieszę się, że udało mi się go upolować i jest pierwszy lew dla was i przede wszystkim udało mi się wykonać to zadanie, bo naprawdę dość długo odkładałem ten odcinek, jeśli chodzi o polowanie na lwy i polowanie w Afryce, bo myślałem, że po prostu nie podołam, ale na szczęście mi się to udało. Jestem bardzo zadowolony, mam nadzieję, że wy również, więc jeszcze raz powtarzam, ten lew należy do was. Sprawdźmy tą zdobycz. Sreberko, ładny kociak, możemy go tutaj zostawić albo wypchać, chociaż z drugiej strony, no nie miałem jeszcze lwa do wypchania, więc go weźmiemy, później obejrzymy w domku myśliwskim. Dobra, zatwierdzamy i mamy 1098. Może jeszcze jakiegoś jednego lwa mi się uda upolować. Zobaczymy, co przyniesie tutaj te afrykańskie polowanie, te afrykańskie safari. Póki co lew jest. Pisaliście mi też, żebym spróbował zapolować na bawoły afrykańskie, tylko wiecie co, no nie za bardzo jestem do tego przygotowany. No mam tutaj, zaraz coś takiego białego tam widzę, mam tutaj chudzik, mam tutaj też rhino o bardzo mocnej amunicji, więc jeden strzał by pewnie powalił bawoła, ale może bawoły sobie... Co tam chcesz? Ale może bawoły zostawimy sobie na inną okazję. Zaraz, zaraz, coś tam widzę białego. Czyżby oryksy? Tak jest, oryksy południowe, łatwy. Kurczę, myślałem, że lew przebiega. Chodźcie jeszcze tutaj pod ten punkt, zobaczymy, czy tam czegoś nie ma, bo lwy lubią właśnie przebywać blisko wody, blisko wodopoju. Może je tutaj spotkamy. A tam nie wiem, co jest. A tu co, mamy jakieś ślady kolejne, ale to już kudu. Spróbuję poszukać kolejnego lwa. No jak widzicie, całkiem nieźle się spisał chudzik.
Jeżeli strzelę dobrze, przymierzę, to wiem, że zwierzak padnie. Jak nie od razu, to zaraz. Teraz sprawdźmy tutaj, czy gdzieś lwa nie ma blisko brzegu. Czy nie mają gdzieś tutaj wodopoju. Może jeszcze jakiś tygrysek się pokaże. Raczej lwik. A tam co jest? Ale to nie jest nic rudego. Pewnie oryks tam się wygrzewa na słońcu. Wiecie co? Ja spróbuję jeszcze tutaj podejść, poszukać. Przejdę na drugą stronę. Zaraz, a tam co jest? Coś widzę, poczekajcie. Coś widzę rudego, chyba. A nie, to widzicie, to są deski na ambonę myśliwską. Słuchajcie, tu przede mną jest nie lew, ale oryks południowy. Blisko właśnie tego jeziorka. Pewnie ma tutaj strefę wodopoju. Ja się spróbuję na niego zaczaić. O, są przede mną, chyba nawet więcej oryksów. Wy ich pewnie nie widzicie, ale ja widzę, jak się poruszają. O, zaczynają biec. Kurczę, szkoda. Poczekajcie, momencik. Amunicja do strzelby sobie tutaj. Gdzieś ja to mam? Troszkę słabszą. Może tutaj tą z mniejszymi kulkami. Kurde, ale miały nie uciekać, tylko podejść. Coś się spłoszyło chyba. No, moje nawoływanie beznadziejne pewnie. Kurczę, dużo ich tutaj jest. Pełno poruszonej roślinności, więc chyba się tutaj pasą. Ale chwileczkę. Zaraz zobaczymy, co tutaj będzie. Wyjdę tylko stąd, bo nic nie widzę. Jest polana i... No właśnie, oryksy mi zniknęły z pola widzenia, super. Ale może się pojawią, może przywołam. Kijowo ten wabik działa. O nie, idzie tutaj jeden, a nawet więcej. Kurczę, zobaczcie, tu są jeszcze. Może się schowam tutaj. Zobaczcie, pojawiły się. Ale sprawdźmy, jakie są tutaj osobniki, bo z tego co widzę, trochę lichutkie. Bardzo łatwy, niewielki. Niewielki.
A spróbujemy ze strzelby, co? No trochę pogonimy. Ładnie tutaj. Oddałem strzał, trafienie w organ żywotny, tylko zobaczymy, jak będzie dalej, bo dość bliska dostał. Tutaj też strzelałem. <clears throat> Krwawienie średnie. Gdzie on pobiegł? Gdzie ona pobiegła? Nie wiem. Czy to samiec był, czy samica? No i teraz straciłem. O. Tam jest jeszcze oryks południowy, ale to chyba te uciekające, tak? A nie mam nawet pojęcia. Dobra, poczekajcie. One gdzieś tutaj uciekły. No nie powinien być daleko, bo... O, jest. Tutaj w palmie się schował. Jest do zebrania. No niestety nie widzę nic, więc nie powiem wam, jak dostał zaraz. Loftki. Kilka kulek w płuco. Dobry strzał. <clears throat> Nie mogę już mówić, masakra jakaś. Teraz nie wiem, gdzie mogły pobiec. Aha, są tam. Widzę jakiegoś. Spróbuję jeszcze ustrzelić z chudzika, jeżeli mi nie zacznie uciekać. Kurde. Chyba źle przymierzyłem. Chciałem w serduszko, a trafiłem chyba nie w serduszko. W ciało. No ale zaraz zobaczymy, zaraz się to okaże. Sprawdzimy farbę. Tutaj chyba oddałem strzał. No też dość pokaźna plama krwi, plama farby i on pobiegł tutaj. Średnie. No i sami widzicie. Nie jest tak źle. Chudzik. Wszystko jasne. Dobra, teraz chodźcie z loftem poszukać tego zwierzaka. Tutaj pobiegł. Gdzieś powinna być kolejna plamka krwi. Jest i kolejna plamka. Jest i oryks.
Dobra, sprawdzimy jego obrażenia. No i też nie mogę jego różków podejrzeć, ale widzę, że ładna sztuka się trafiła. Złoto. Kurde, niewiele brakowało tutaj do diamencika, ale ciało prawe płuco. Zobaczcie, odległość 96 metrów. No i trafiłem, bo myślałem, że tutaj bardziej strzelę i go trafię w serce, ale trafiłem w płucko prawe. Dobra, zatwierdzam. Całkiem nieźle. Sprawdzimy jeszcze dalej, co tutaj jest ciekawego. Tam coś oddali widzę. Nie, chyba nic nie widzę. Przewidziało mi się. Jak to w Afryce. O, jest jeszcze jeden oryks. O cholera, biegnie w moją stronę, no super. Ja mogę strzelać z większej odległości, bo chudzik ma naprawdę świetny zasięg. O kurde, zauważył mnie już. A jak zwolni, to oddam strzał, poczekajcie. O, kudu się poruszają, no już chyba nie zwolnił, zauważył mnie, albo mnie wyczuł, bo mam niekorzystny wiatr. Prosto w te zwierzaki, poczekajcie, kudu. Ale też takie malutkie, zobaczcie, aż się serce kraje, żeby do nich nie strzelać. No i udało mi się upolować lwa. Tam coś jeszcze jest ciekawego? No i widzicie, moi drodzy, udało mi się upolować lwa. Może kolejny odcinek specjalny będzie polegał na polowaniu na bawoły afrykańskie. Kto wie, zobaczymy jeszcze. Tu mam jeszcze kudu. Ale kurczę, wiecie co, strzelać do takiego maleństwa? Nie, dobra, miałem lwy, to mam lwy i udało mi się upolować oryksy, więc myślę, że to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku i mam nadzieję, że ten odcinek specjalny przypadł wam do gustu. Napiszcie, co sądzicie o tym w komentarzach, liczę na was. Kolejny odcinek specjalny będzie polegał na polowaniu, tak jak mówiłem wcześniej, na bawoły afrykańskie i tym razem weźmiemy troszeczkę mocniejszy arsenał właśnie na te zwierzaki, bo jak zapewne wiecie, zginąłem już nieraz właśnie od bawołów afrykańskich, po prostu mnie staranowały, pobodły, no i było po lofcie. I loft musiał zbierać zęby do woreczka. <laughs> Dobra, moi drodzy. <clears throat> Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i widzimy się już w kolejnym odcinku. A ja wam życzę wszystkiego dobrego, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć!